Możesz sobie zmienić dziewczynę, możesz sobie zmienić samochód, możesz sobie kupić psa, a potem kota. Możesz. I możesz sobie też zmienić herb na nowoczesne logo i to tuż przed stuleciem klubu. No ale musisz się liczyć z tym, że komuś się to może nie spodobać. Tym bardziej, jeśli nie spytałeś tego kogoś, co on o tym w ogóle myśli. Witamy w Kaliszu. W świecie piłki nożnej nie ma nic bardziej ikonicznego niż herb klubowy. To symbolika, która łączy pokolenia, jest świadectwem tożsamości oraz historii zespołu. Jednak w przypadku KKS Kalisz próba modernizacji tego symbolu okazała się być krokiem, który podzielił społeczność kibiców i wzbudził ogromne kontrowersje. Kaliski Klub Sportowy, którego korzenie sięgają 1925 roku, pod koniec roku 2024 postanowił wprowadzić nową identyfikację wizualną, w tym zmienić herb klubowy, co miało być częścią przygotowań do obchodów stulecia istnienia klubu w 2025. Władze KKS-u argumentowały, że nowy herb symbolizuje nowoczesność, dynamikę i postęp, nawiązując jednocześnie do historii i tradycji miasta oraz klubu. Jednakże to, co miało być świętem i krokiem naprzód, okazało się być krokiem w zupełnie przeciwnym kierunku. Zmiana herbu była radykalna, dotychczasowy, znany przez lata z trójkolorową, skośnie przeciętą tarczą w barwach niebiesko-biało-zielonych, zastąpiono nową wersją, która wygląda jak miks inspiracji z innych klubów i miejskiego herbu. Litery KKS zostały wydłużone i ułożone w jednej linii, co dla wielu kibiców było nie do przyjęcia. Reakcja była natychmiastowa i jednoznaczna. Oburzenie. Na platformach społecznościowych, forach i w mediach lokalnych fani wyrażali swoje niezadowolenie. Hasła takie jak herb to rzecz święta, czy żądamy wycofania się z tej absurdalnej decyzji były powszechne. Kibice KKS-u poczuli się zignorowani, gdyż zarząd nie przeprowadził żadnych konsultacji z nimi przed wprowadzeniem zmiany. W reakcji na nowe logo grupy kibicowskie zdecydowały się na bojkot meczów, zarówno domowych, jak i wyjazdowych, oraz zerwanie wszelkiej współpracy z władzami klubu, dopóki nie zostanie przywrócony stary historyczny herb. To nie tylko ostra krytyka decyzji zarządu, ale i wyraz głębokiego przywiązania do symboli klubowych, które dla wielu są częścią ich tożsamości. A owa krytyka tej zmiany wydaje się zasadna z kilku powodów. Po pierwsze, herb klubu nie jest tylko logotypem do rebrandingu. To symbol tradycji i historii, które powinny być szanowane. Po drugie, brak konsultacji z kibicami pokazuje, że zarząd chyba nie do końca rozumie uczucia fanów, którzy są sercem każdego klubu. Po trzecie, nowy projekt herbu wydaje się być pozbawiony duszy, nie oddając bogatej historii KKS-u, a co więcej, można go postrzegać jako brak oryginalności i tu porównanie z Juventusem jest jak najbardziej na miejscu. Zmiana herbu KKS Kalisz jest lekcją dla wszystkich klubów, że tożsamość wizualna to nie tylko kwestia estetyki, ale przede wszystkim tradycji i więzi emocjonalnej z kibicami. W obliczu takiego sprzeciwu zarząd musi rozważyć, czy wartości nowoczesności i prestiżu są warte utraty wsparcia i oddania fanów.
Nie wszystko da się kupić, nie wszystko da się zmienić. Pokazuje to również historia, bo przecież wielokrotnie już w naszym kraju przerabialiśmy takie tematy i w zasadzie kończyły się one w taki sam sposób. Piłka nożna to emocje i czasem taka romantyczna część kibicowskiego życia. Zabrakło wyobraźni, a teraz prawdopodobnie zabraknie kibiców. A czym jest piłka nożna bez nich? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i cześć, do następnego.